Jeśli chodzi o forum technologii, to mówimy to, co cały czas powtarzamy, że my żeśmy przyjęli całkiem inną strategię podejścia do informatyzacji. Po pierwsze, budujemy silną szynę, która łączy trzy systemy, które są wykorzystywane przez banki spółdzielcze i do tego dokładamy systemy naokoło-korowe. To są systemy, które wykorzystują banki spółdzielcze i które mogą korzystać w zależności od tego, jaki system używają, czy jest to Novum, Softnet, czy, czy D E F, tak, czy to jest D E F trzy tysiące, czy dwa tysiące, dwa i pół. Ten, ta szyna obsługuje wszystkie naokoło-korowe systemy, które mogą korzystać banki spółdzielcze.
Jaka jest rola banku zrzeszającego, jeżeli chodzi o aplikowanie tych rozwiązań, bo wiadomo, że duży może więcej.
Po pierwsze tak, pierwsze to my kreujemy te projekty, tak, wespół z, z firmami, które, które dostarczają ten system korowy, budujemy nowe rozwiązania naokoło-korowe i implementujemy je na szynę, tak, i to jesteśmy my od tego odpowiedzialni, żeby bank spółdzielczy brał nasze, te rozwiązania, które są wykorzystywane później przez całe zrzeszenie.
Co powinno się zadziać, jeżeli chodzi o ład regulacyjny, aby ta strategia, która nabiera rumieńców i która sprawdza się rynkowo, mogła zafunkcjonować w całej pełni?
Mówimy o rekomendacji D teraz, tak? No, my poszliśmy bardzo głęboko w, w rekomendację D, jeżeli chodzi o przygotowanie wszystkich etapów wdrożenia tej rekomendacji i generalnie przyjęliśmy założenie też, że będziemy też świadczyli ten, ten etap doradczy, jeżeli chodzi o wykorzystanie naszych, naszego doświadczenia, a implementowanie rekomendacji D w bankach spółdzielczych.
Na ile proces szkolenia kadr w terenie, w konkretnych bankach przebiega tak, aby mogli harmonijnie korzystać z tych oferowanych rozwiązań?
Biorąc pod uwagę przygotowania wcześniejsze, my jesteśmy na etapie takim, że nie mamy tutaj elementu gonienia czasu. Jesteśmy w, timing, w timingu odpowiednim, projekt jest cały realizowany i wydaje mi się, że na ukończeniu.